Miejmy nadzieję, że to coś złe dookoła nas nie będzie mogło penetrować wnętrza tego pokoju, słuchać nas i nakłaniać do złego. Uciekajcie, złe duchy, z tego miejsca. Nie wprowadzajcie zamieszania i zgorszenia w dzisiejszy odcinek.
Się jeszcze raz.
Och, zrobiłyśmy to już chyba milion razy, Twilight.
Jeny babie, nie macie o czym innym do bajdurzenia?
Zdobyłyśmy 6 kluczy, pokonałyśmy 6 kluczy, pokonałyśmy Tireka i mamy super zamek. Koniec, kropka!
Muszę przyznać, że z punktu widzenia estetyki niczego więcej nie potrzeba. O, co za cudowne miejsce! Wytworne, wyjebane! Jest po prostu doskonale!
To coś nowego? O, fajne. To jest niesamowite! Widać tu całą Ekwestrię! Cześć, mamo i tato! Ale jeśli tu jest Ponyville, to dlaczego nasze znaczki są tam?
Dobre pytanie.
A wiecie co?
Ja chcę tam iść, idziemy.
Co prawda zamierzałam poukładać swoje forała do ciast, ale zgoda! Czeka nas daleka wyprawa.
Kto mnie tu wjeżdża jakimś pociągiem na mój teren?
Przecieramy szlak.
To tutaj. Miejsce, które było na mapie.
Dobrze, zejdźmy na dół i znajdźmy
Klientów.
Czekaj.
A bo co? Bo w dzisiejszym świecie poprawności politycznej nie można nawet poruszać takich tematów tabu jak seks, a wykorzystywanie go jako narzędzia do osiągnięcia własnych korzyści jest niemoralne?
Nie wiemy, czemu mapa nas tu przysłała. Trzeba zachować ostrożność. Może być niebezpiecznie.
Nigdy nie wsiadajcie do obcego typa do samochodu. To jest najgłupsza rzecz, jaką możecie zrobić.
Mapa przysłała nas tutaj?
Najzwyklejsze zamieszkane przez
Zadupie. Zadupiańczyków.
Przydałoby się tu nieco więcej cekinów.
Spójrzcie na ich dupy.
No tak, to jest dziwne.
Witajcie.
Nie obawiajcie się.
Pragnę cię.
Hej, hej, hej!
Witajcie.
Witajcie! To musi być najbardziej przyjazne miejsce w Equestrii.
Cześć!
Cześć!
Co powiesz na ślub?
Okej.
Co powiesz na seks?
Okej.
O, wielkie dzięki, Mapo.
Jestem Max! Lubisz bawić się każdego dnia, ale nie lubisz sprzątać?
Ten kucyk to księżniczka.
Zaszczycamy waszą małą wioskę swoją obecnością!
Co was tutaj sprowadza?
Jeszcze tak naprawdę nie wiemy. Powiedz mi proszę, czy ostatnio mieliście tu może jakieś kłopoty?
Kłopoty? Skąd?
Jehowa stworzył ziemię, żebyśmy się nią cieszyli.
Porozmawiajcie z naszą założycielką.
Bądź gotowa do walki. Nie wiemy, jaki stwór wyjdzie zza tych drzwi.
To nie są te drzwi.
Yo, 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 yo! Co tam, skurwysyny?
Wybacz moją ciekawość.
Gwiazda porno Angel Dust.
Tak, ale mów mi Twilight.
Raduje nas wizyta każdego kucyka, który pragnie doświadczyć Jehowy. Właśnie to jest takie wyjątkowe w naszej społeczności. Nikt się tutaj nie chwali wyjątkowymi talentami, ponieważ nie mamy wyjątkowych talentów, by się chwalić.
Kiedy się popisujemy, to tak, jakbyśmy budowali dla siebie wieżę. Właśnie taką jak wieża Babel.
To dlatego wszystkie macie takie znaczki?
A nie, to dlatego, że Jehowa nie lubi kolorowych tatuaży.
Być może łatwiej będzie wam to zrozumieć, kiedy zobaczycie, jak my tu żyjemy.
Nasz Bóg Jehowa kazał iść, pilnie głosić, że królestwo ma przyjść. Pragniemy po stronie prawdy stać i bronić swej nadziei w każdy czas. Więc słowo głoś, niechaj wszyscy słyszą je, słowo głoś, gdy dobiega świata kres, słowo głoś, by potulni znali jak słowo głoś, czyń to co dnia. Czas końca trwa i ludzie źli, prześladowań nam nie szczędzą nikt chwil. I choć uciążliwa pora jest, Ufamy Bogu, nie służymy się. Więc słowo głoś, niechaj wszyscy słyszą je. Słowo głoś, gdy dobiega świata kres. Słowo głoś, by potulni znali ja. Słowo głoś, czyń to co dnia.
Żartujecie, tak?
Wyzywacie nas, że jesteśmy jacyś gorsi, bo mamy dyby z drewna, nienawidzimy gejów i gotujemy zupę na ognisku.
Przepraszam, ale to wszystko jest dla nas trochę zaskakujące. Gdy znalazłyśmy się tutaj, myślałyśmy, że potrzebujecie pomocy, ale cóż, wygląda na to, że pomoc jest niepotrzebna.
A nie wzięłaś pod uwagę tego, że być może przyjechałyście po to, abyśmy mogli pomóc wam? A zresztą, żaden kucyk, który do nas przyjechał, już nie chciał wyjeżdżać. Dlaczego miałobyście być inne? Ale to jest całkowicie wasz wybór. Proszę, poznajcie lepiej ten zakątek Equestrii. My go bardzo lubimy. Myślę, że wy go też docenicie. Double Diamond? Proszę zadbaj o to, by nasi goście dobrze się tu czuli.
Oczywiście.
Don't let your kids watch it!
Witajcie.
Witajcie.
Do 100 000 szpulek, co to ma być?
Zapraszam do salonu tutejszej mody. W tym miesiącu mamy
Szmaty do przecierania piekarnika.
Co to eksperymentalne pornociuchy?
Ale co kupiłam ostatnio buty? Jakby cię zobaczyli, to by się zobaczyli. Ja też sobie ostatnio kupiłam ubranko w sklepie, była promocja. Tur, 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 tur. Tur, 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 tur. No dobry, myślę, że głupia babo, wiesz co nawiasz. Co ty chcesz? Zostawcie moje masło!
Wasza przyjaźń się psuje?
Zwariowałaś! Byle sprzeczka nigdy nie przeszkadza nam w jedzeniu!
Dobrze, to mam na imię...
Magda G. Niestety nie mogę podać nazwiska, dlatego że mam proces za pobicie kucharza.
No to chyba weźmiemy 6
jabłek.
Lepiej 12! Co? Jestem głodna!
Nie możesz zjeść tych pieprzonych jabłek.
Pierdalaj właśnie, że zjem wszystkie.
Wyrażaj się. Bóg wszystko słyszy.
Jeszcze chwilę temu nie zgadzałyście się, a teraz wygląda na to, że się zgadzacie. No i macie takie różne opinie, bo różne opinie prowadzą do różnych poglądów, co powoduje różne kucyki, co powoduje Starlight, co powoduje rozżalenie i smutek.
Żyjemy w świecie pełnym grzechu i rozwiązłości. Młodzież zamiast Boga wybiera ścieżkę akodinu i przyrodniego seksu.
Co kurwa?
I pójdę już. Wejdźcie na chwilę do środka. Czekam na dole.
Okej, to też było dziwne.
Może się narkotyzuje.
Tatuś każe mi wkładać szkło do mojej waginy.
Posiedźmy tu, jedzmy i zachowujmy się normalnie. Oni nas obserwują.
Mam pewien pomysł. Musimy wejść do środka i...
Zrobić dużą, zdrową kupkę.
Dobra robota, Pimi. Halo? Dzięki, że przyszłyście.
Zaczynamy, panowie.
Na, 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 mózgi
Zjem, zjem, zjem!
Dlaczego chciałaś się tu spotkać? Żeby żaden kucyk nie widział, co się teraz zdarzy.
Naprawdę jesteś księżniczką przyjaźni?
Masz księżniczkę Celestię?
Jaki masz przepiękny znaczek.
Jak można lubić kogoś, kto
jest tej samej płci?
O, spójrzcie na ten. Ten też jest cudny. Tak bym chciała odzyskać mój wyjątkowy talent, chociaż na jeden dzień. A w ogóle jak można odebrać kucykowi jego znaczek?
Oddawanie swego znaczka to jest piękna ceremonia. Starlight używa magicznego berła, żeby zdjąć nasze stare znaczki i zastąpić tymi. Tak całkiem ich nie tracimy. One są w skarbcu w jednej z jaskiń. Możemy je oglądać, kiedy tylko chcemy, żeby nie zapomnieć o bólu życia.
Bez Jehowy.
Możemy zobaczyć tę jaskinię?
Dzisiaj mi się śniło coś takiego, że mama mnie zabrała do psychologa, ale takiego, wiesz, takiego profesjonalnego. I ona
Dopiero zauważyłem, jaki masz ryjec.
Podziwiajcie! Oto skarbiec ze znaczkami. A to moje berło.
Według legendy stosował je sam Piotr z haszyszu, wkładając je w swoje stygmaty.
To pułapka!
O, nie mam do was żalu o to, co chciałyście tu zrobić.
Puścimy ci lanie.
Weź tą łapę z mojej nogi, kurwa, i wypierdalaj.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Hej, to jest całkiem dobre!
Ach, musimy się stąd jakoś wydostać. Ani chwili dłużej nie zniosę tego głosu.
Och, całe szczęście. Mały ptaszku, możesz nam pomóc?
Jesteś szurniętym, gadającym koniem.
Niech otworzą wrota już!
Wszystkie kucyki w tym mieście są pierdolnięte.
A weź, Twilight, nie ma problemu, którego przyjaźń nie rozwiąże.
Tak myślę. Wypuszczą nas, jak uwierzą, że przyjęłyśmy ich filozofię.
Ale jak ich przekonamy, że zmieniłyśmy zdanie po jednej nocy?
Jedna z nas może ich przekonać.
Ja? Od samego początku zachwycałaś się tym miejscem.
Dajcie spokój, wiecie, że jestem nieśmiała.
O, macie rację. Jest duża szansa, że mi uwierzą. Ale co ja dokładnie mam zrobić? Najważniejsza rzecz to odzyskać nasze znaczki. Starlight.
Jak tylko ją zjem, wszystkie kłopoty znikną.
O, dzień dobry.
Stuku puku puk.
Antykoncepcja hormonalna wysusza śluzówkę macicy, przez co zarodek nie może się zagnieździć i umiera śmiercią głodową. Ale za to możecie płacić na mnie 1%, żebym chociaż ja nie była głodna, a zarodkom chuj w dupę.
Zbierzcie się, przybłędy! Czy któraś z was jest już gotowa, by do nas dołączyć?
Nowi przyjaciele są przez nas serdecznie witani.
Cały zbór.
Wspólnymi siłami buduje dla nich nowy dom.
Nie, wy nic nie rozumiecie, prawda? Nie da się.
Wszystko jest w porządku, kucyki. Ponowimy próbę jutro. Damy wam trochę więcej czasu na przemyślenie naszej filozofii. O!
Wspaniale!
Fluttershy? Jak możesz?
Mamy nową przyjaciółkę, drogie kucyki. Brawo! Bardzo dobrze.
Witamy wśród nas!
Jest jeszcze jedna sprawa do załatwienia. Słyszałam, że niektórzy spośród nas mogą być niezadowoleni z życia w naszej osadzie.
Niedopuszczalne!
Czy możesz nam łaskawie podać imiona tych przyjaciół, którzy z tęsknoty za swoimi znaczkami gotowi są zdradziecko skradać się w cieniu i rozmawiać o tym z nieznajomymi?
Bo może im wadzi, jakim śpiewasz.
Chcemy mieć pewność, że twoje intencje są faktycznie czyste.
To byłem ja! To byłem tylko ja!
Obie strony przedstawią teraz swoje argumenty.
Zabić! Kurwa, nie zabijać! Proszę.
Świetne argumenty.
Nie pomyślałeś, że sprawisz ból swoim przyjaciołom? Jesteś bezduszny.
Wam do komnaty tajemnic.
Przepraszam, przyjaciele.
Jehowa karci tych, których kocha.
I po co mi to było?
Nie martw się, Fluttershy na pewno nas stąd wyciągnie.
Nie widziałyście, co się przed chwilą stało? Wasza przyjaciółka przeszła do nas. Wy też przejdziecie do nas. To jest tylko kwestia czasu.
To co będziemy robić?
Ej, okej, załoga, macie się teraz modlić do szatana.
Przybywaj, szatanie, przybywaj, szatanie, przybywaj, szatanie.
Ej, nie, Ej, przestańcie się modlić do diabła, no jak tak można, naprawdę? Szatanie, obdarz mnie mocą, daj mi chleba powszedniego i super siłę i silne czary.
Oby tylko nam wcześniej nie zrobili prania mózgów.
Witaj.
Muszę mieć z tobą zdjęcie. Zgwałcimy ją!
Jeny, jesteście najmilszymi kucykami, jakie spotkałam.
Że ja chyba będę żygał.
Chodź, nowi przyjaciele mieszkają u mnie, dopóki nie mają swojego domu.
Trzeba odzyskać nasze znaczki. Masz zakraść się tam, do tej strasznej jaskini i zabrać nasze znaczki.
Świetnie się spisałeś, Double Diamond.
Dziękuję, ale nadal nie rozumiem, dlaczego kazałaś mi je tu przynieść.
Żebyś się kurwa pytał, debilu.
Ten znaczek należy do księżniczki. Może mieć duże znaczenie dla naszej sprawy.
Jezu, ale przecież ciężkie to było.
Weź się wreszcie ogarnij i nie wzywaj Boga nadaremno!
Au! Starlight, nie zdara z ciebie.
Myju, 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 myju.
Czuję, że dzisiaj będzie dobry dzień. Party Favor! Czy możesz do nas przyjść, proszę?
Przepraszam, Starlight! Przepraszam was, kucyki! Hurra!
Próbowały mnie złamać! Ciągle mówiły o tym, że chociaż bardzo się ruchają, to ich przyjaźń staje się przez to silniejsza!
Świat to teraz jest prowadzony przez antychrysta.
Ale ja ich nie
Bardzo ładnie, Party Favor.
Albo będziesz świętym, albo będziesz nikim.
Starlight?
Wiedziałam, że nie mogę ci ufać.
Tylko zważ, ta woda to nie jest zwykła woda. To jest ważna woda, święcona woda. Wypijesz, dostaniesz deser.
Myju, myju, myju.
Zostaw mnie!
O nie!
Dlaczego zabrałaś nasze znaczki, a swój zatrzymałaś?
Ja musiałam, głuptasy! Jak mogłabym zabierać wasze znaczki, nie mając magii?
Ale ty używasz magicznego berła.
Berło to jest kawałek drewna znaleziony w mojej magii. To dzięki mojej magii wszystko jest możliwe.
Ty nas okłamałaś!
Nie róbcie ze mnie takiej złej kobiety!
Inne rzeczy, które mówiłam, są prawdą. Jedyna droga do szczęścia to
Służyć Jehowie.
Nie licząc ciebie!
Jesteście strasznie obłudni, jesteście strasznie kłamliwi, że na mój temat tak kłamiecie i tak manipulujecie moimi słowami.
Każdy kucyk...
Cisza!
Nie możesz mieć swojego znaczka, Starlight. Albo jesteśmy równi, albo nikt nie jest.
Chodźcie!
Niech żyje zbrodniczy reżim.
Jesteśmy pojebane. Chodźcie, odbierzemy nasze znaczki.
Naszych znaczków nie ma w skarbcu. One są tam.
Stuku puku puk.
Cofnijcie się, kur...
Sza, szu, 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 bum.
Ale świeci.
I zatrzasnę drzwi.
Wybij wejście. Wybijaj to wejście do chuja. Gdzie ty jesteś? Oj.
Yo, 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 yo! Co tam, skurwysyny?
Cześć, Pacman. Co tam?
Ja, pizdeczki, jestem na haju. Chcecie darmożkę?
Nie, Pacman. Narkotyki są złe.
Pizdy! Ło, o ja pierdolę!
Tam!
Wróg przerwał nasze mury!
Będziemy walczyć z tytanami! W sumie myśl o walce z nimi jest przerażająca! Bardzo się nie zgadzam z twoim stwierdzeniem!
Czemu wszyscy krzyczymy?
Nie wiem, ale chyba zwykle tak rozmawiamy w tym anime! Zaraz przebije się przez twój pusty łeb jak tytani przez mury, jeśli nie zmądrzeje! Ja chyba się zesrałem!
Ona nie żyje! Ona nie żyje! Nie gadaj. O kur...
Chyba mam w płucach jakiś płyn!
Dobra, teraz naprawdę nie żyję.
Jak zacząłem zjeść...
Takie dobre to jest, że ja pierdolę!
A wiesz, że zakochałam się w swoim bracie?
I to są prawdziwe uśmiechy!
Rzeczywiście, przyjaźń to magia!
Jak się pani czuje po przetrwaniu ataku tej szalonej szmaty?
No w krzyżu tak lekko mnie łupie.
To już chyba jest koniec, ale to nie musi być koniec, prawda? Bo ta Sugar Belle umie piec!
Czas na degustację dań!
Mogłybyśmy tu zostać jeszcze jakiś czas. Chodźcie!